Gramy tym razem Star Guysa, tak? Musimy troszkę, musimy troszkę do Star Guysa powrócić. Dobra. Jestem, siemano. Jak sami widzicie, mamy coś tutaj, coś tutaj jest. Będzie jakaś skóreczka? Nie, ale będzie coś innego. Spójrzcie, mamy pieniążków. Możemy sobie jakiegoś tutaj skinka sobie kupić. Mamy dużo kasy. O, tutaj coś jest za trzysta. Szkoda, że to jest za sześćset, ale dzisiaj zbieramy na tego, na tego za sześćset. Więc musimy się pospieszyć. Niedługo zaczynamy się bawić. Zobaczymy, jak będzie, bo dawno Star Guys nie, już nie graliśmy tak, tak z cztery dni. O, o, tej mapy dawno nie było. To trzeba po, trzeba powrócić. O, tutaj jest. Dobra. Okej. O, zgadłem pierwszym. Okej. Tutaj? Nie. Ciągle tutaj jest. Go, no i będziemy drudzy. Jest, udało się! Okej, idą, ale dużo tutaj ludzi! Co jest grane? Pierwszy raz tyle ludzi widzę w Star Guys. Okej, ale następnym filmem będzie jeszcze jeden film z kamerką, a później będzie już bez kamerek. Tak będzie, bo już tęskniłem się tutaj. Widzimy się po reklamce. Okej, jesteśmy? Okej. To wiemy, co to jest. Okej, musimy patrzeć się tam, jakie będzie poprawne. Zobaczymy, które będzie poprawne. Uwaga. Teraz jest ostatni raz. Uwaga. Okej, okej, okej. Dinozaurek będzie tutaj. Pamiętam, no, że dinozaur był tutaj. Tak, pamiętałem. Jeszcze nikt nagle nie odpadł? Wow. Okej. Okej, let's go, let's go. Dobra. Teraz patrzymy się dokładnie. Dobra, chyba coś tam zapamiętałem. Ta świna chyba, ta świnka była chyba tutaj. Chyba była tutaj. Nie wiem. Tak, była tutaj, dobra, zgadłem. Cześć, Osób odpadło. Właśnie musicie iść zawsze na koniec. Musicie patrzeć dokładnie. Uwaga. Teraz patrzymy się dokładnie. Okej, okej. Chyba coś tam zapamiętałem. O kurde, nie wiem. Nie wiem. Wszyscy wskazują tutaj. Nie wiem. Eee, jest! Zgadłem! Jest! Myślałem, że trzeba tamto, ale tutaj. Okej, zgadłem, ale było ciężko. Ale udało się, ale może, my, ale może będziemy znowu pierwsi, kto wie. No i widzimy się w rundzie numer trzy. Okej, jesteśmy. O, to ten bombardment. No to mapa, troszkę mapa ciężka, ale no zobaczymy. Czy będzie fajnie, czy będzie niefajnie. Mam nadzieję, że chyba nie będzie fajnie. Jedna osoba odpadła. Trzeba na pewno tak skakać. O dobra, skaczę. Okej, widzę, że to skakanie troszkę pomaga. O Jezu, o Jezu, o Jezu. Mm, no niestety. Niestety. Ale pieniążków mało. Pieniążków mało. Okej, jesteśmy. Okej, no jeszcze troszkę. No to dalej się bawimy, bo potrzebujemy normalne sześćset, jesteśmy już coraz bliżej. Jeszcze potrzebujemy tylko dwieście. Uwaga, co będzie teraz? O, Squid Game! Okej. Okej. Wow. Okej. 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 No dobra, no mi się straszy, bardzo straszny. Nie no, wygląd ładny, ale minka, buzia i ryj, chyba to się nazywa, nie wiem. No to wygląda no trochę strasznie. Ocena siedem na dziesięć tego miśka, bo jest zły. Jakby nie był zły, byłby miły. To dałby dziesięć na dziesięć, ale siedem, bo jest zły. Bardzo groźnie. Bijmy się w to drzewo. Okej. Dobra, dobra. O, ale jesteśmy pierwsi chociaż, to bardzo dobrze. Niestety w drzewo nam się nie udało. Ale chociaż udało nam się Squid Game chociaż przejść. To chociaż plus. Okej, tutaj dużo ludzi przychodzi. No i udało się, patrzcie. Okej, jesteśmy. Okej, to jest taki tajfun. Ale powinno tutaj napisać. A nie, że biegnie tylko do mety. Powinien coś innego tutaj napisać. Właśnie twórcy Star Guys są takie. Ale na niektórych mapach piszą i to jest dobry plus. Okej. Nie wiem. No ja nawet już tam. Dobra, idź tam, no które, które?
Które, które, dobra, to. Nie, no, już się, już się zwarzywiłem na pewno. Nie, znów. Nie, no kończymy odcinek, bo już się zwarzywiłem na pewno. <laughs> No, no nie, no, jesteśmy, jesteśmy bambikami, nie przejdziemy tego. No nie przejdziemy, już się zwarzywiłem. No. O, jesteśmy drodzy. Myślałem, że tam już odpadłem. Ale nie, myślałem, że się zwarzywiłem. Ale jednak nie. Udało nam się przejść. Okej, jeszcze tylko ostatnia osoba i jesteśmy. Proszę, żeby na trzeciej rundzie było coś mega dobrego. Na trzeciej rundzie. Bo to jest runda druga, ale już jest skończona. Widzimy się na rundzie numer trzy ostatniej. Okej, jesteśmy. Okej, w sumie w miarę łatwe. Możemy to w sumie przejść. Zobaczymy. Może się uda to przejść. Okej. Ok. Ok. Udało się. Widzę, że ktoś mnie wyprzedza. O nie, to niedobrze. Wsta- o, dobrze dostał chyba. Dostał. Okej. Szybko, szybko. Jest, udało się. Może nie za bardzo mnie nie widzicie, bo próbuję no na wygraną. Okej. Jeszcze tylko tutaj. Już znowu tą mapę, no przejdziemy. Okej, okej. Dawaj, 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 dawaj. Okej. Szybko, szybko, szybko. Jeszcze tylko to, jeszcze tylko to. Dawaj, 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 pierwsi. Trzeci raz pierwsi jesteśmy, udało się. I mamy trzysta, mamy już nowego skina. Lobby. Okej, jesteśmy. I możemy już sobie kupić nowego skina. Udany part. Nie no, w sumie to nie był part, tylko to było po prostu. Okej, co tu możemy kupić? Nic. Ale fajnie, mamy nowego skina i mamy nową emotkę. Więc sobie to na założymy. Bajo!